Cześć siemaneczko, ja jestem Merqury i dzisiaj stuningujemy sobie kolejny samochód z, aktual- z nowej aktualizacji The Cayo Perico Heist. Yy, jak ktoś nie wie, to yy, no po prostu widzicie po tytule, będziemy sobie tuningować Italii, yy, Grotti Itali R S X, bo ten samochód weszedł, nied- weszedł niedawno do gry, a podobno po, jak widziałem nie, niektóre filmiki, gdzie ludzie porównywali osiągi, to bardzo ładne osiągi taby uzyskiwał. No i co mogę powiedzieć? No, dzisiaj zajmiemy się tuningowaniem samochodu. Wy już wiecie dobrze jakiego po tytule. Przepraszam za małe cięcie, ale miałem, miałem pewną rzecz do załatwienia, ale już jestem. No i co? Jak wejdziemy w laptopa, czy w telefon, w komputer, wszędzie, gdzie no po prostu jest internet, Legendary Motorsport i mamy Grotti Itali R S X. I mi się to auto z tej aktualizacji szczerze najbardziej podoba, ale no po prostu jak chcecie mieć taką cenę, to musicie wykonać tam jedną misję dla Moodymana, gdzie tam odzyskujecie jego auto, właśnie Italii R S X. I wtedy macie niższą cenę, tą moją, bo normalnie on Italii R S X kosztuje bodajże trzy miliony czterysta. Ale w każdym razie, no my sobie kupimy po tej niższej cenie. No i co, możesz zostawić łapeczkę w górę, jeżeli Ci się spodoba ten materiał. No i co, dobra, zamawiamy na pierwszy poziom garażu. dwa sześćset poszło się walić, ale dobra, widzimy się, jak dostarczą Italii do mojego garażu. A jeszcze chciałem powiedzieć, że z góry przepraszam, jeżeli dzisiaj jestem jakiś zamulony czy coś, ale no dzisiaj po prostu nie jest mój dzień jakiś. Ale wracając do tematu odcinka. Właśnie przed chwilą dostarczyli mi Grotti Itali R S X. Wygląd- w kolorze żółtym wygląda ono tak. I raczej sobie przerobimy na <clears throat> inny kolor. Yy, I co chciałem powiedzieć. Dzisiaj będziemy sobie tuningować Italii R S X i możecie napisać w komentarzu, jaki chcecie kolejny tuning, yy, bo będę robił albo tak, albo Tesseracta, albo Kriegera, yy, albo do góry jeszcze mam, yy, już wam pokazuję, które auto, Drafter, ale żeby wam to zwizualizować, yy, jeszcze mam, o, Obey osiem F Drafter. Więc yy, możecie napisać, które mam stuningować, a może mam stuningować na przykład takie Brioso, albo Dinka Veto Classic, bo też było do odebrania za darmo. Więc no napiszcie w komentarzach, który, który samochód byście chcieli. Pięć łapek i od razu zaczynam, aby, zaczynam się brać do robienia materiału z kolejnym samochodem. Ale w każdym razie dźwięk, dźwięk w tym samochodzie mi się bardzo podoba. O, wszyscy wyszli, no to, no to w sumie lepiej. Zobaczmy, jak, jak to brzmi tak.
Mm. Fajnie brzmi, naprawdę fajnie brzmi. Yy, jak widzicie jest... No dobrze, zostawmy to bez komentarza. Później się nim zajmę. Yy, o, jak widać ma taki nawet wysuwany spoiler, a to nawet nie wiedziałem. Nie wiem, w każdym razie auto mi się bardzo podoba. Możemy się chwilę przejechać tak bez tuningu, to osiąga tak ze sto dziesięć, tak sto dziesięć z, z górki tam było prawie sto dwadzieścia mil na godzinę, czyli to będzie w przybliżeniu około, tak może nie wiem, sto osiemdziesiąt pięć dwieście kilometrów na godzinę. Co bez tuningu jest, no okej wynikiem. Ale sobie teraz stuningujemy. Nie wyhamowałem. Ja naprawdę dzisiaj nie wiem, jestem jakiś nieogarnięty, albo po prostu jestem okropnym kierowcą, no nie wiem, dobra. W każdym razie wjeżdżamy do Los Santos Customs, Grotti Itali R S X sportowym. A to jest sportowe auto. E, to będzie konkurencja dla Pariaha teraz. Później muszę sprawdzić, czy Paria, Paria jest lepszy, czy ten, czy Grotti Itali R S X. Mi się wydaje, że Itali będzie, ten R S X będzie szybszy. Ale w każdym razie, yy, no to no po prostu tuningujemy pancerz sto procent, o, hamulce rajdowe, zderzaki, przednie zderzaki. To jest tak, mamy taki fabryczny zderzak, dokładka. Gdzie to się zmienia? Nie wiem, no tak lekko niby się zmienia, ale nie za wiele. Dokładka kolor pierwszy, karbon-, karbonowa dokładka, super spoiler. Super spoiler kolor dwa, karbonowy super spoiler. Nie, to na razie powiedzmy z zderzakami, z, z, tak, zderzaki zostawimy. Po prostu ulepszymy silnik na maksa, wydech. Później możemy zrobić tego, nie, nie, nie. Klaksony nie, światła ksenonowe, styl neonowy, wszystko. Później zmienimy sobie kolor w razie czego. Oznaczenia. Jakie mamy w ogóle oznaczenia? To dobra, to później. Yy, lusterka to też później. Tylne panele? Lakierowanie, dach, sprzedaj, ta już, już lecę. Yy, progi, spoiler, yy, zawieszenie no, uliczne dajmy. Płetwy później, skrzynia biegów na maksa, turbo tak, koła. Chyba te koła zostaną, bo nie wiem, czy one chyba powinny się malować. Tak by nie malować, no. Wiecie, o co mi chodzi. Limuzynowe raczej. No i dobra, i teraz może przejdziemy do, yy, do lakierowania. Lakierowanie, kolor podstawowy na przykład. Mi się... O! Tak też fajnie wygląda.
Czarny. A jaki będzie na przykład yy, wyścigowa czerwień? Hmm. Dajmy na razie może, nie wiem, taką czerwień, bo jest tańsza, w razie czego zmienimy, bo jednak wolę oszczędzać na razie pieniądze. Kolor dodatkowy. I ta, o, to się od razu zmienia z kołami. O, ty. No to mega fajne to jest. Można taką czerń, czernie, czernie nie. Zdecydowanie nie. Ale jakby na przykład... Mm, już była czerwień? Nie? Nie, naprawdę jestem jakiś dzisiaj nieogarnięty. No przecież tu jest czerwień. Ja pijany jestem. Taka czerwień na przykład. Na razie coś takiego zostanie, ale jakby teraz to wyglądało na przykład metaliczny i czerń. Hmm. Nie wiem, czy ten samochód sobie nie zrobimy po prostu na czerń, bo to mega fajnie wygląda z tymi kołami. Czerń na przykład i kolor dodatkowy. Tak wygląda z czerwonym. Tak, nie wiem, z, z róż, taki jaśniejszy, pomarańczowy, żółty, wyścigowy, żółty. O! Wyścigowy żółty wygląda koks. Kanarkowy. Taki błękit, błękit, nie? Niebieski nie, niebieski raczej nie. Biel. Biel też nie. Czerwień. Czerwień jest nawet ładna. Wyścigowa zieleń, gorący róż. O, to nawet fajnie wygląda z tym. Kurde, bo akurat ten samochód ma bardzo fajny, aby można fajny wygląd zrobić. Aby zostawić, powiedzmy, czarny z czerwonym. Mm. Dobra, dajcie mi chwilę na pomyślenie i zaraz do was wracam. Dobrze, już wróciłem. I powiem tak, najpierw chciałem zrobić z czerwienią, bo też fajnie wygląda, by mi pasowało do garażu, czerwony z czarnym, znaczy bo tutaj bardziej czarny z czerwonym. Bo jak patrzyłem na inne kolory, to czarny jednak najlepiej to bym pasuje do ogólnie tego, ale do wykończenia, dodatkowy kolor. Patrzyłem czerwony, wszystkie odcienie, ten jest bardzo ładny na przykład, ale jednak mimo to, że ta by garaż chciałem robić na czerwono, czarno, tam coś, to jak zobaczyłem ten kolor, No to mi się wydaje, że tak, tak będzie lepiej, a dodatkowo jak jeszcze wykończenie zrobimy tutaj, wyścigowy żółty, to to już jest dopiero kosmos. No sami zobaczcie, no. Nie, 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 nie chcę wychodzić, więc tak zostanie. I teraz zajmiemy się zderzakami, przedni, przedni zderzak. I teraz możemy zobaczyć, jak to wygląda. Dokładka. A, że tak, po prostu, że dokładka ten kolor. Hmm, raczej nie. Karbonowa dokładka. Super spoiler. Takie coś lepsze, czy takie duże, większe? Nie, mi się wydaje, że takie zwyczajne mi się bardziej podoba przynajmniej. Tylny, tylni. Tak. Tu takie bardzo, bardzo ładne to jest. To też. To już nie, to już mi się nie podoba. A, e, co to jest? Za dużo gumienia, by może nie było tego, to bym może wziął, ale za, za dużo tego. Więc chyba, ben, chyba wezmę to. Czy, chyba że samo to. Chyba że samo to. Bez tego gówienka. No, bez tego gówienka. Biorę to. czternaście i pół tysiąca? No to nieźle se, sobie na nas żerują. Dobra, wydech. Taki nigdy w życiu. Nie, przepraszam. Taki też nie. Potrójny też chyba nie. Al- ameliniowe.
To jest Amelią. To jest Amelinowe!
Ameliniowy wydech. Hmm, dobra, ale nie no. Yy, czarny po prostu wezmę, chromowany. Bo takie nie. Takie jest fajne, przynajmniej dla mnie. Maska. Karbonowa nie. Prosta. Prosta jest ok. Podwójnie wentylowana. No już mniej. Wklęsła maska. Potrójny wylot. Takie coś. O, to, to już jest nawet z tym kolorem ładne, ale chyba zrobię prostą maskę, mi się wydaje. Na razie zostanę przy prostej mat, przy prostej masce, aby wyglądało to i to. Tak to się nazywa? Dyfuzor, dyfusor. Nie, po prostu płetwy.
Nie, no mi się wydaje, że tak będzie lepiej. Światła, zestawy neonowe, kolor neonowy. Damy żółty. Oznaczenie. A, bo ja oznaczeń jeszcze nie patrzyłem. No dobra, ale to jest tak. Trójkolorowy pas Włochy. Takie coś. Nie, nie. Mm, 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 mm. To bym, z tego by można fajnie było zrobić, aby to było czerwone. Może by się fajnie dało to zrobić, ale nie, no nie ma jakiś super. Dobra, to zostawimy po prostu taki gładki, mi się tak podoba. Lusterka. Y, możemy zrobić kolor dwa w sumie. Tablica. Y, o, i teraz idealnie tablica pasuje. No i daj suba. Tylne, tylne panele. Tutaj to, okej. Więc takie coś tu jest. Fabrycznie jest normalny. A później takie, takie coś dochodzi. Nie, no zostawimy fabrycznie. Dach karbonowy z grzbietem. Tak, to jest dach z grzbietem, ale tutaj jest yy, dach z karbonowym panelem. A tu jest jeszcze z tym, tak? Nie, panel, gdzie jest panel? Bo ja nie ogarniam. Karbonowy dach. Karbonowy dach z grzbietem. A, z tymi takimi tutaj. A, a, o to chodzi. Czy my chcemy takie coś? Czy po prostu dach z grzbietem? Tak, tak jest. Możemy wziąć takie coś na przykład. Progi. Z tym nie chcę. Nie, nie, nie. To nawet fajnie wyglądało. Przy tym możemy zostać. Spoiler, o. Tutaj raczej nie chcę spoileru. O, a tutaj, a to jest po prostu kaczy spoiler. Szeroki kaczy spoiler. Nie. O, a taki mały na przykład. Profilowane chyba to powinno być skrzydło. Fajnie wygląda nawet. Zawieszenie jest na maksa. Płetwy. O. Taką płetwę można jeszcze zrobić. Ale nie, taka chyba jest ok nawet.
Chyba że taka nie, no taka niech zostanie, tylko po prostu kolor drugi. Tu wszystko jest, koła, kolor kół to tak. Projekty opon nie trzeba, ulepszenia kuloodporne opony, dym, żółty dym spod opon. Yy, I wszystko chyba. Dobra, wyjeżdżamy. Tak prezentuje się nasze auto. Nie, mi się na przykład bardzo podoba. Ale to bardzo. Nie dzwoń teraz do mnie. Teraz posłuchajmy jeszcze raz. Tak samo, ale widzę, że jest szybszy. Widzę zdecydowanie, że szybciej tak by przyś-, przyspiesza. Nie, to na tym śniegu się tak trudno hamuje, bo wątpię, żeby on miał takie hamulce słabe. Ale nie, bardzo, bardzo fajny samochód, mi się bardzo podoba. No i co mogę powiedzieć? No to już raczej będę kończył odcinek, ale kraksa jeszcze, taka. Hmm. Nieważne. Yy, możecie napisać w komentarzu, jakie auto ma być kolejne. Tam nie wiem, pięć łapek w górę i zabieram się za nagrywanie kolejnego odcinka. No i co, możecie zobaczyć, yy, tutaj yy, po lewej stronie wam pojawi się mój poprzedni odcinek, gdzie tuningowałem P J z poprzedniego D L C, co ten film wyszedł pół roku temu, ale możesz sobie go zobaczyć. Możesz też y, po prawej stronie kliknąć mój kanał, na, y, który możesz zasubskrybować bardzo chętnie, bo, bo tak. No więc y, co mogę powiedzieć? Elo!